Na straży ognia. Epizod drugi. Reformatorzy.
Lux lucet in tenebris.
Lux lucet in tenebris.
Light shines in darkness.
Światło świeci w ciemności.
The Waldensian motto can be found inscribed in all the valley churches today.
To hasło Waldensów można znaleźć dzisiaj we wszystkich kościołach w Dolinach Alpejskich.
It serves as a silent reminder of their faithful and often blood-stained witness down through the centuries.
Jest milczącą pamiątką ich wiary i męczeństwa na przestrzeni wielu wieków.
However, the prophetic symbol of the woman in the wilderness applied not only to the Waldenses.
Oczywiście symbol kobiety na pustyni z 12 rozdziału Księgi Objawienia odnosi się nie tylko do Waldensów.
It included all those whose faith in God and in His Word set them against the corruptions and false teachings of the professing church.
Obejmuje wszystkich tych, którzy trwając przy Bogu i Jego Słowie sprzeciwiali się korupcji i fałszywym naukom dominującego Kościoła.
A year before Luther nailed his theses to the castle church door, the Reformation began in Switzerland with the preaching of Ulrich Zwingli.
Rok przed przybiciem przez Marcina Lutra swoich tez do drzwi kościoła zamkowego w Wittenberdze, reformacja rozpoczęła się w Szwajcarii poprzez kazania Ulryka Zwinglego.
He spoke out against the sale of indulgences and other papal abuses and taught that salvation comes through faith in Christ alone.
Wystąpił on przeciwko sprzedaży odpustów i nauczał, że zbawienie otrzymuje się wyłącznie przez wiarę w Jezusa.
But it wasn't from Luther that he learned these things.
Ale nie od Lutra nauczył się o tym. Stało się to dzięki osobistemu studium Pisma Świętego.
It was through his study of Scripture. In the German states, Luther towered above all his fellow reformers.
W Niemczech głównym przywódcą reformacji był Marcin Luter.
But in the Swiss cantons, many godly men became champions of the faith.
Natomiast w kantonach szwajcarskich wielu sług bożych stało się bohaterami wiary.
Several of the outstanding leaders are remembered here at the Reformation Monument in Geneva.
Niektórzy z nich uwiecznieni zostali na tym pomniku reformacji w Genewie.
William Farel, called by some the Luther of French Switzerland, John Calvin, and Theodore Beza, Calvin's successor and biographer.
Jest tutaj William Farel, który był nazwany Lutrem francuskiej Szwajcarii, Jan Kalwin oraz Teodor Beza, biograf i sukcesor Jana Kalwina.
Calvin was born in France and was led to the Reformed faith by his cousin Peter Olivetan, who was later to translate the Bible into French for the Waldenses.
Jan Kalwin urodził się we Francji. Poglądami reformacyjnymi zainteresował go jego kuzyn Piotr Olivetan, który później na zlecenie Waldensów przetłumaczył Biblię na język francuski.
At the age of 25, Calvin went to Basel in Switzerland.
W wieku 25 lat Kalwin przybył do Bazylei w Szwajcarii.
There he completed and published what was probably the most influential single volume of the Protestant Reformation, The Institution of the Christian Religion.
Tam ukończył i opublikował dzieło, które stało się być może najbardziej inspirującą publikacją całej reformacji. Dzieło zatytułowane Nauka religii chrześcijańskiej.
His aim was to set out the great teachings of the Christian faith as he believed they were before they had been corrupted by the Church of Rome.
Jego celem było ukazanie wielkich zasad chrześcijańskiej wiary, które, jak wierzył, istniały zanim uległy zniekształceniu przez Kościół rzymski.
In 1536, Calvin was appointed pastor and professor in Geneva.
W 1536 roku Kalwin został mianowany pastorem i profesorem w Genewie.
St. Peter's Cathedral became his pulpit.
Kościół Świętego Piotra stał się miejscem wygłaszania przezeń kazań.
But his words were not limited to the confines of this building.
Ale jego słów nie ograniczały mury tej budowli.
During the last 25 years of his life, Calvin attempted to make Geneva a model city of Christianity in practice.
Ostatnie 25 lat swojego życia Kalwin wykorzystał na utworzenie w Genewie modelowego wzorca chrześcijańskiej praktyki i życia.
Under his influence, Geneva became a center for the Reformed faith in Europe.
Pod jego wpływem Genewa stała się centrum myśli reformacyjnej dla całej Europy.
He also established a college in Geneva, which attracted students from all over Europe.
W Genewie założył także uniwersytet, który przyciągał studentów z całej Europy.
On completion of their studies, they returned to their homelands to scatter the principles of the Reformation.
Po zakończeniu edukacji studenci wracali do swoich krajów, by szerzyć w nich zasady reformacji.
One such student who came as a refugee from Scotland was John Knox.
Jednym z takich studentów, który znalazł się w Genewie jako uciekinier ze Szkocji, był John Knox.
He became a close friend and ardent disciple of Calvin.
Stał się on wkrótce przyjacielem i wyróżniającym się uczniem Jana Kalwina.
Like Paul of old at the stoning of Stephen, John Knox was directed to his life work by the martyrdom of the Scottish gospel preacher, George Wishart.
Tak jak apostoł Paweł nawrócił się w czasie kamienowania Szczepana, tak John Knox nawrócił się podczas wykonywania wyroku na szkockim kaznodzieji Ewangelii George'u Wisharcie.
Here in front of the castle of St Andrews, the letters GW mark the spot where Wishart was burned at the stake in 1546.
Tu, przed zamkiem w St. Andrews, litery G i W oznaczają miejsce, gdzie Wishart w roku 1546 został spalony na stosie.
Later, Knox returned to Scotland and came here to St Andrews, which in the 16th century was the ecclesiastical centre of Scotland.
Gdy John Knox powrócił do Szkocji, przybył tutaj, do St. Andrews, które w XVI wieku było religijną stolicą Szkocji.
Its cathedral was one of the largest in all Christendom.
Jego katedra była jedną z największych katedr w całym XVI-wiecznym chrześcijaństwie.
Within a year, the castle's inhabitants had invited Knox to become their preacher.
Po niespełna roku mieszkańcy twierdzy zaproponowali Knoxowi, by stał się ich kaznodzieją.
Early in 1547, he preached his first sermon here in the parish church of St Andrews.
Początkiem 1547 roku w kościele parafialnym St. Andrews John Knox wygłosił swoje pierwsze kazanie.
It was to mark the beginning of the Reformation in Scotland.
Stało się ono początkiem reformacji w Szkocji.
It is no coincidence that Knox took as his text the 7th chapter of the book of Daniel.
Nieprzypadkowo Knox zaczerpnął tekst przewodni swego kazania z 7 rozdziału Księgi Daniela.
At the beginning of his sermon, he showed the great love of God for his people in warning them in advance of dangers that would threaten the church.
Na początku kazania zwrócił uwagę na wielką miłość Boga do swego ludu, który ostrzega przed niebezpieczeństwem, jakie wstrząśnie Kościołem.
He identified the four beasts as the four great empires of Babylon, Persia, Greece, and Rome, and then spoke of the little horn power to follow, which he identified as the papal Antichrist.
Knox identyfikował bestię z Księgi Daniela z wielkimi światowymi imperiami Babilonem, Persją, Grecją i Rzymem. Następnie, mówiąc o mocy małego rogu, utożsamił go z papiestwem jako antychrystem.
In so doing, Knox firmly placed himself in the line of great reformers like Wycliffe, Huss, Luther, Calvin, and many others who had declared the same.
Czyniąc to, Knox umieścił siebie obok wielkich reformatorów, takich jak Wycliffe, Hus, Luther, Calvin i wielu innych, którzy doszli do podobnych wniosków.
Some 13 years later, the Scottish Parliament met at the Tolbooth.
13 lat później posłowie szkockiego parlamentu spotkali się w sali ratusza w sąsiedztwie kościoła St.
Its site was over there, adjacent to the church of St. Giles in Edinburgh, where John Knox was the preacher.
Giles w Edynburgu, w którym Knox był kaznodzieją.
Six Scottish reformers, who by a remarkable coincidence each bore the Christian name of John, had drawn up a confession of faith, which was formally adopted by the Parliament in August 1560.
Sześciu szkockich reformatorów, którzy dziełem przypadku wszyscy nosili chrześcijańskie imię Jan, opracowali wyznanie wiary, które zostało ostatecznie zatwierdzone przez parlament w sierpniu 1560 roku.
The Mass was forbidden and the Protestant faith was established in Scotland.
Sprawowanie mszy zostało zabronione, a w całej Szkocji wprowadzono protestantyzm.
However, the new monarch, Mary, Queen of Scots, with her strong Roman Catholic background, had other plans.
Jednak nowa władczyni królowa Szkocji Maria, posiadająca silne katolickie wychowanie, miała inne plany.
When she ordered the celebration of Mass, Knox thundered his objections from the pulpit here at St.
Kiedy królowa zarządziła, by ponownie odprawiono mszę, Knox grzmiał przeciwko temu z ambony tej katedry.
Giles Cathedral.
Queen Mary summoned Knox to appear before her at Holyrood Palace, not far from St.
Królowa Maria wezwała Knoxa, by stawił się w jej pałacu, położonym niedaleko kościoła St.
Giles.
Giles.
Mary, like other monarchs of her day,
Podobnie jak wielu
I will defend the Kirk of Rome, for it is, I think, the true Kirk of God.
Ja będę broniła Kościoła Rzymskiego, bowiem sądzę, że jest to prawdziwy Kościół Boży.
Your will, madam, is no reason.
Jeśli można pani, to nie jest rozsądne.
Neither doth it make that Roman harlot the true and immaculate spouse of Jesus Christ.
Nie powinnaś upatrywać w Rzymie prawdziwie nieskalanej małżonki Jezusa Chrystusa.
The Kirk of Rome is declined from that religion that the apostles taught and planted.
Kościół rzymski odszedł od prawdziwej religii, którą założyli i której nauczali apostołowie.
My conscience is not so.
Moje przekonanie jest inne.
Conscience, madam, requires knowledge, and a right knowledge I fear ye have none.
Przekonanie wymaga właściwej wiedzy, której pani, obawiam się, nie posiadasz.
You interpret the scripture in one way, and they interpret it in another.
Ty wykładasz Pismo Święte w taki sposób, a oni w inny.
Whom shall I believe?
Komu mam wierzyć?
And who shall be judge?
I kto ma być sędzią?
You shall believe God, who plainly speaketh in his word.
Powinnaś wierzyć wyłącznie Bogu, który jasno wyraża się w swoim słowie.
If in any one place there be obscurity, the Holy Ghost explains the same more clearly in other places, so that there can remain no doubt.
Jeśli występuje gdzieś w nim jakaś niejasność, to Duch Święty, który nigdy sobie nie przeczy, wyjaśnia to na innym miejscu, nie pozostawiając wątpliwości, chyba że ktoś uparcie nic nie chce wiedzieć.
But unto such as are obstinately ignorant.
Luther before Charles V at Worms, and Knox before Queen Mary at Holyrood were among the most dramatic moments in the Reformation.
Luter przed Karolem V w Wormacji, a John Knox przed królową Marią na zamku w Holyrood to jedne z najbardziej dramatycznych momentów reformacji.
In both instances, victory went to individuals who had an overwhelming faith in God and in the truth of his cause.
W obu sytuacjach zwycięstwo zostało odniesione dzięki indywidualnościom, które miały całkowite zaufanie i wiarę w Boga i prawdę Jego sprawy.
The spiritual conflict continued in all the lands of Europe in the 16th century.
Religijny konflikt istniał w XVI wieku w wielu częściach Europy. W Anglii formalna reformacja, która nastała za panowania Henryka VIII i oderwała Anglię od Rzymu w 1534 roku, miała głównie charakter polityczny.
In England, the formal Reformation, which came with Henry VIII's break with Rome in 1534, was largely political. But in the years that followed, men arose who were determined to bring the church in England back to the principles of the Bible.
Ale w kolejnych latach pojawiali się ludzie, którzy zdecydowani byli poprowadzić Kościół w Anglii z powrotem do zasad Biblii.
It was not to be without fierce opposition.
Nie odbywało się to oczywiście bez trudności i sprzeciwu.
Henry's daughter, Mary Tudor, came to the throne in 1553 and immediately set about returning England to the Roman Church.
Córka Henryka, Maria Tudor, natychmiast po objęciu tronu w 1553 roku zmierzała do przyłączenia
John's description of the church from the time of the cross onwards portrays God's people being accused by Satan and enduring great suffering even unto death.
Janowy opis Kościoła ciągnący się od czasów ukrzyżowania Chrystusa przedstawia Boży lud oskarżany przez szatana i przeżywający wielkie cierpienia, niekiedy włącznie ze Tutaj. W 12 rozdziale Księgi Objawienia w wierszu 11 Jan zanotował triumfalne słowa: a oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego i nie umiłowali życia swego tak, by raczej je obrać niż śmierć.
But then John goes on to add these triumphant words in Revelation 12, verse 11. They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. They did not love their lives so much as to shrink from death. There were three men in England whose martyrdom may represent all those who did not shrink from death during the long years of persecution.
Było trzech mężów w Anglii, których męczeństwo może reprezentować wszystkich tych, którzy nie zawahali się oddać życia w czasie wieloletnich prześladowań. W Oksfordzie stoi pomnik męczeństwa Nikolasa Ridleya, biskupa Londynu, Hugh Latimera, kapelana Henryka VIII i Thomasa Cranmera, pierwszego arcybiskupa Canterbury.
In Oxford stands the Martyrs' Memorial for Nicholas Ridley, Bishop of London, Hugh Latimer, a chaplain to Henry VIII, and Thomas Cranmer, the first Protestant Archbishop of Canterbury. All three died at the stake erected in Broad Street, at the spot marked by this cross, just opposite Balliol College, where John Wycliffe had taught nearly 200 years earlier.
Wszyscy trzej zostali spaleni na stosie, na którego miejscu stoi teraz ten krzyż, wprost naprzeciw Balliol College, w którym John Wycliffe nauczał prawie 200 lat wcześniej.
In Oxford town the faggots they piled with furious haste and curses wild round two brave souls who could keep their tryst through a pathway of fire to follow Christ.
Tutaj w Oksfordzie wzniesiono niegdyś stos, by wśród klątw okrzyku i wielkiej furii zła trzem dzielnym mężom stłumić głos, bo wiarę Chrystusa bronili co dnia.
And the flames leapt, and the blinding smoke could not the soul of Hugh Latimer choke.
Lecz choć trawił ich ogień i dławił stosu dym, głos Latimera ostatni raz słyszano, gdy do przyjaciela płonąc rzekł: bracie Ridley, pociesz się tym, że oto zapłonął nad Anglią prawdy znicz, co z łaski Bożej nie zgaśnie już.
For said he, Brother Ridley, be of good cheer. A candle in England is lighted here, which by grace of God shall never go out.
A słowa te powtórzył cały tłum i jak echo popłynęły w świat słowa, że jeśli Pan Bóg da, płomień ten płonąć będzie aż do końca, aż do sądnego dnia.
Latimer's light shall never go out, however the winds may blow it about. Latimer's light has come to stay till the judgment of a coming judgment day. And so it was to be.
Tak też się stało. W niecałe 3 lata później Maria Tudor zmarła.
Within 3 years, Mary Tudor was dead, and Queen Elizabeth I had ascended the throne, ushering in the dawn of England's golden age.
Tron objęła królowa Elżbieta I, rozpoczynając złoty wiek Anglii.
She determined to return England to her father's ways, and with such diligence that the Catholic powers of Europe began to plot her downfall.
Jej celem był powrót do reformacyjnych tradycji jej przodków. Prowadziła bardzo umiejętną politykę, która jednak spotkała się ze sprzeciwem katolickich władców Europy.
Philip II, son of Charles V, prepared the greatest invasion force the world had ever seen, the Spanish Armada.
Filip II, syn Karola V, zgromadził ogromne siły zbrojne w celu dokonania największej w dotychczasowej historii świata inwazji, Wielką Hiszpańską Armadę.
Late in July 1588, the watchers along the high ground above Plymouth Harbour caught their first glimpse of the 130 vessels sailing up the channel.
W końcu lipca 1588 roku obserwatorzy w porcie Plymouth dostrzegli pierwsze ze 130 hiszpańskich galer przepływających kanał La Manche.
Under the leadership of Sir Francis Drake, the English fleet put to sea and engaged the enemy, though vastly outnumbered and outgunned.
Flota angielska dowodzona przez Sir Francisa Drake'a ruszyła do walki z kilkakrotnie silniejszym liczebnie przeciwnikiem.
W serii bitew trwających przez kolejnych 10 dni zwinne angielskie okręty dokonywały spustoszeń wśród hiszpańskich galer, które próbowały desperackich uników przed atakami ze strony Anglików.
In a series of battles over the next 10 days, the smaller English ships caused great havoc among Spain's cumbersome galleons. Desperately seeking to get clear of the English attacks, the disorganized armada headed for the open sea, only to be struck by one of the fiercest storms in maritime history.
Przetrzebiona i zdezorganizowana armada skierowała się w stronę otwartego morza, by tam zostać zaatakowaną przez potężny sztorm.
Whirled along the coast of Norway, dashed against the rocks of the Shetlands, the Orkneys and the Hebrides, and swept back south toward Ireland, it was an armada that was fleeing though no man was pursuing.
Gnane wichrem okręty, płynąc wzdłuż wybrzeży Norwegii, rozbijały się na skałach wysp Szetlandów i Hebrydów, a w końcu zaczęły dryfować w kierunku Irlandii, jakby w ucieczce, choć nikt ich nie gonił.
Of the 30,000 men aboard, scarcely
Z 30 tysięcy marynarzy
After the sermon, she addressed her subjects, exhorting them to join her in praising God, who had scattered her enemies.
wtedy świętego Pawła. Po nabożeństwie zachęcała wszystkich do przyłączenia się do podziękowań Bogu za zwycięstwo, za to, że i zostali pokonani.
And they were scattered. The departure of the Mayflower in 1620 from Plymouth, England, with all these people on board, was a far cry from the events of 1588 when the Spanish Armada sailed by.
Odpłynięcie do Ameryki statku Mayflower w 1620 roku z portu Plymouth w Anglii z setkami emigrantów na pokładzie było konsekwencją wydarzeń z 1588 roku, kiedy została pokonana hiszpańska armada.
Yet it too was related to the saga of the woman clothed with the sun.
To także można odnieść do dziejów kobiety odzianej w słońce pierwszej.
Population was divided between those who remained loyal to the official Church of England and those who desired the reformation of the Church to continue, based upon the authority of Scripture.
Społeczeństwo angielskie podzieliło się na tych, którzy chcieli stać lojalnie przy oficjalnym kościele anglikańskim oraz tych, którzy odczuwali potrzebę reformacji w kościele w oparciu o autorytet Pisma Świętego.
Known as Puritans and Separatists, these nonconformists were eventually persecuted for their beliefs, and many emigrated to Holland.
Znani jako Purytanie i separatyści, ci nonkonformiści byli prześladowani za swoje przekonania i ostatecznie wyemigrowali do Holandii.
Among these were the Pilgrim Fathers, who sailed aboard the Mayflower from Holland via Plymouth Harbour, bound for the New World.
Wśród nich znaleźli się tak zwani ojcowie pielgrzymi, którzy płynęli statkiem Mayflower z Holandii przez Plymouth do Nowego Świata, Ameryki.
When the Puritans first separated from the English Church, they had solemnly covenanted to walk together in all God's ways made known to them, or to be made known.
Purytanie byli pierwszymi, którzy oddzielili się od kościoła anglikańskiego, pragnąc zdecydowanie kroczyć wyłącznie Bożymi drogami. Uczynić Boga znanym i być znanymi.
Here was the vital principle of Protestantism.
To była wiodąca zasada protestantyzmu.
Przed ich odpłynięciem z Holandii pastor John Robinson wygłosił pożegnalne kazanie, w którym zaakcentował, że naśladowcy Lutra, Knoxa, Kalwina nie posunęli się dalej w odkrywaniu nauk biblijnych, tak jak gdyby ich nauczyciele posiadali całą prawdę.
Before they sailed from Holland in 1620, their pastor John Robinson delivered his farewell sermon. He pointed out that the followers of Luther, Knox, and Calvin had settled on the teachings of these men as if they were the sum of all truth. Speaking of the Reformers, Robinson said, rise of a religious movement that would encircle the world.
Nawiązując do tych reformatorów, sposób do powstania ruchu religijnego, który obejmie swym zasięgiem cały świat.
According to the prophecy in Daniel 7, the little horn power would be supreme in Europe for 1260 years.
Zgodnie z 7. rozdziałem proroctwa Daniela, moc małego rogu miała dominować w Europie przez 1260 lat.
At the end of that period, extending from 538 to 1798, events would temporarily end its supremacy.
Przy końcu tego okresu, ciągnącego się od 538 roku do roku 1798, pewne wydarzenia miały przerwać ową supremację.
Right on time, in February 1798, General Berthier's French army entered Rome, took the Pope prisoner, and greatly reduced the authority and power of the papacy.
W lutym 1798 roku generał Berthier wkracza do Rzymu na czele francuskiej armii. Papież zostaje uwięziony, a autorytet i wpływy polityczne Watykanu znacznie ograniczone.
Likewise, in John's prophecy in Revelation 12, the woman clothed with the sun would be in the wilderness for 1260 years.
W Janowym proroctwie z 12 rozdziału Apokalipsy kobieta obleczona w słońce miała być na pustyni przez 1260 lat.
After 1798, a movement teaching the same great truths taught by the apostles, prophets, and early Christians was to emerge.
Po roku 1798 miał powstać nowy ruch nauczający tych samych prawd, jakie nauczali apostołowie, prorocy i pierwsi chrześcijanie.
The great truths such as salvation by God's grace through faith in Christ alone, the high priestly ministry of Christ, the royal priesthood of all believers, obedience to all the commandments of God, believers' baptism, and the sufficiency and authority of Scripture above tradition were among those taught in the early church.
Prawdy takie jak zbawienie z Bożej łaski przez wiarę w Jezusa Chrystusa, służba Chrystusa jako najwyższego arcykapłana, królewskie kapłaństwo wszystkich wierzących, posłuszeństwo wszystkim przykazaniom Bożym, chrzest wierzących oraz wystarczalność i autorytet Pisma Świętego ponad tradycją. To są tylko niektóre z zasad wyznawanych we wczesnym Kościele.
Such teachings, lost by many through the great apostasy, were to be restored and proclaimed to the world in its final judgment hour.
Te nauki zostały zagubione przez wieki wskutek odstępstwa i miały być odnowione i ogłoszone wszystkim w godzinie sądu nad całym światem.
Jesus said that the gospel must be preached in all the world and then shall the
Jezus powiedział, że Ewangelia ma być głoszona po całej ziemi,
With the remnant of her seed which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus.
I odszedł, aby podjąć walkę z resztą jej potomstwa, które strzeże przykazań Bożych i trwa przy świadectwie Jezusa.
The biblical concept of remnant is a group.
Biblijna koncepcja resztki zasadą Jego słowa w czasach odstępstwa.
However, the setting of Revelation 12:17 makes it clear that the remnant of this verse refers to the spiritual descendants of the woman in the time of the end, that is, after 1798.
Jednak kontekst tego tekstu odnosi się głównie do duchowego potomstwa niewiasty żyjącego w czasach końca, to jest po 1798 roku.
They are the spiritual heirs of the long and worthy line of God's chosen people that has survived the fierce onslaughts of the dragon down through history.
Są oni duchowymi dziedzicami długiej linii godnych wybrańców Bożych, którzy doświadczali gniewu i ataków smoka na przestrzeni historii.
The work of the Reformation, then, did not end with Luther, Knox, the Puritans, or with the Pilgrim Fathers setting sail for the New World.
Dzieło reformacji nie kończy się na Lutrze, Knoxie, Purytanach, czy też na ojcach pielgrzymach, którzy odpłynęli do Ameryki.
It is an ongoing process, and its next phase points us to early 19th century America and the rise of a prophetic movement that rapidly captured the attention of many around the world.
Reformacja to nieustanny proces, a jego następna faza prowadzi do Ameryki początków XIX wieku i powstania ruchu profetycznego, który szybko przyciągnął uwagę wielu ludzi na całym świecie. Opracowanie wersji polskiej, Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, Głos Nadziei. Czytał Marek Smalec.